Kiedy wynaleziono już sprężynę płaską, która stała się dla zegarków przenośnym źródłem energii, na drodze do dalszego rozwoju stanął brak skutecznego regulatora chodu i wychwytu. Przykładem regulatora chodu jest wahadło, które znają wszyscy. Jego wahania, a raczej drgania określonej częstotliwości wytyczają rytm pracy zegarów. Z kolei wychwyt dostarcza do regulatora energii i odbiera od niego tę częstotliwość drgań, którą przekazuje pozostałym podzespołom mechanizmu, dzięki czemu zegarek pracuje równomiernie. Niestety, wahadło z przynajmniej dwóch powodów nie może być regulatorem chodu w zegarkach przenośnych. Po pierwsze, odmierzające sekundy wahadło ma długość około metra i wymusza tym samym rozmiar i kształt urządzenia do pomiaru czasu. Drugi problem jest jednak znacznie poważniejszy. Wahadło to oscylator grawitacyjny, który działa równomiernie, ale tylko jeśli zegar pozostaje w bezruchu. Wstrząsy i przechyły zegara sprawiają, że wahadło zatraca regularność pracy, a więc nie może ono pełnić funkcji regulatora chodu. Powstanie zegarka, na którym można było polegać, wymagało zatem wynalezienia odpowiednika wahadła, który jest nie tylko niewielki, ale także działa niezależnie od pozycji. Zegarmistrzowie upatrywali takiego właśnie regulatora chodu w kole balansowym, którego główną zaletą jest to, że większość jego masy znajduje się na obwodzie. Taka konstrukcja gwarantuje dużą bezwładność, dzięki czemu wirujące koło balansowe jest w przeciwieństwie do wahadła w dużej mierze niezależne od swojego położenia. I to właśnie ta właściwość dawała pierwszym zegarmistrzom nadzieję na skonstruowanie mechanizmu, w którym połączenie balansu ze skutecznym wychwytem pozwoliłoby dokładnie odmierzać czas w zegarku noszonym. Jednak zanim to się mogło wydarzyć, potrzebny był jeszcze jeden ogromny przełom. Ale o nim w kolejnych odsłonach, więc obserwuj mój profil po więcej już teraz.